Przemyślenia mokrej głowy. Dlaczego tak ciężko jest nam odpuścić relację z kimś, z kim po prostu ta relacja nam się nie układa? Nawet nie chodzi o to, że człowiek jest toksyczny, a my jesteśmy uzależnione emocjonalnie od niego, ale że po prostu no, ludzie ze sobą nie działają, a i tak do siebie wracają. Może być to oczywiście kwestia lęku przed zmianą, ale może być to kwestia jeszcze jednej rzeczy, to znaczy lęku przed stratą. Co się dzieje wtedy, kiedy ty musisz wybrać w, swoi-, w twoim życiu, kiedy musisz wybrać i coś musisz poświęcić na rzecz czegoś, czy ty to po prostu przyjmujesz jako to, że to jest element życia i tak po prostu jest, że czasem trzeba wybrać, czy jakoś bardzo to przeżywasz, bo może się okazać, że w sytuacji, kiedy wracasz do partnera, do którego nie chcesz wracać, jesteś człowiekiem, od którego chcesz się uwolnić, tak? Chcesz się rozstać, ale jednak cały czas wracasz do tego człowieka. Może właśnie w sytuacji rozpadu związku może być tak, że odpala Ci się Twoja trauma z przeszłości, która jest nieprzepracowana, a ym, właśnie taki lęk przed stratą to jest tak samo jak ze złością, ze strachem, to trzeba przepracować. Dlaczego? Dlatego, że dopadnie prędzej czy później. Warto! Pa!